Ocenia się, że o niepłodności mówimy wtedy, kiedy para młodych, zdrowych, pięknych i bogatych ludzi współżyje przez rok i to z tego współżycia nie ma prokreacji. Wtedy też mówimy o tym, że para powinna się niepokoić, jeżeli chodzi o niepłodność. Wtedy polecamy, aby para się zbadała razem, czyli kobiety. Standardem jest w tej chwili badanie tylko kobiet, otóż prosimy o to, żeby mężczyźni także się od razu badali. I według najnowszych norm 15 milionów plemników to jest ta najmniejsza liczba plemników, która wymagana jest, aby doszło do zapłodnienia, oprócz paru jeszcze innych cech, które są oceniane w badaniu nasienia. Przyczyn jest bardzo wiele, tak naprawdę od wad wrodzonych, które mogą się pojawić przez wady nabyte, stany pozapalne, infekcyjne, różnego rodzaju wady anatomiczne, które się pojawiają, tak jak żylaki powrózka nasiennego, bardzo częsta wada, poprzez niepłodność idiopatyczną. Około 30% pacjentów ma tak zwaną niepłodność idiopatyczną, czyli niepłodność o nieznanym charakterze pochodzenia, często bardzo wiele uwarunkowań na to wpływa, że taka niepłodność występuje. Ten problem jest coraz większy i do niedawna jeszcze uważano, że to głównie kobiety mają problemy z płodnością. Okazuje się, że to nieprawda, że w tej chwili te relacje się wyrównały i około 50% mężczyzn także ma problemy z obniżonymi parametrami nasienia, więc w tej chwili mówimy o problemie par po obu stronach.
No jest to na pewno bardzo trudny temat, może już nie tabu, bo zaczynamy o tym rozmawiać i najważniejsze, że zaczynają mówić o tym media, słynni ludzie, co tych zwykłych szaraków troszeczkę ośmiela w ogóle do sytuacji badań, do rozmawiania o nich z kimkolwiek. Natomiast musimy pamiętać, że na pewno jest to bardzo, bardzo trudny temat, bardzo intymny. No i w związku z tym bardzo trudno jest rozmawiać. Oczywiście jest to temat dotyczący mężczyzn, a więc zdrowie, mężczyźni, rozmowa, to są w ogóle troszeczkę takie rzeczy, które się mijają. Natomiast mam wrażenie, że musimy zacząć o tym więcej mówić i musimy przestać udawać, że nie ma tego tematu, bo ten temat będzie pojawiał się coraz częściej. Odżywiamy się coraz gorzej, żyjemy coraz szybciej i coraz bardziej niezdrowo, a więc po prostu przypadków męskiej niepłodności lub obniżonej płodności będzie na pewno więcej z czasem.
Kiedy się zgłosić do specjalisty?
No, uważamy, że jak najszybciej, dlatego że diagnostyka mężczyzn nie jest łatwa, ale jeszcze trudniejsze jest leczenie. Proszę pamiętać o tym, że proces tworzenia plemników trwa prawie 3 miesiące. To znaczy, że mamy jakiś proces diagnostyczny, potem proces leczenia i dopiero potem 3 miesiące, kiedy to nasienie w dobrych warunkach zaczyna się tworzyć. A więc im wcześniej zaczniemy ten proces, tym szybciej będziemy mieli efekty. Podstawowe badanie nasienia to jest badanie w powiększeniu 1000 razy i to wystarczy, żeby ocenić kształt główki plemnika, kształt witki. To są bardzo podstawowe badania, ale okazuje się, że zbyt słabe. I w tej chwili chyba najlepszym komercyjnie dostępnym testem jest taki test o nazwie MSOME. To jest badanie tak zwanej morfologii plemnika. Chodzi o to, aby w powiększeniu 6600 razy powiększyć ten plemnik i zobaczyć, jaką on ma strukturę wewnętrzną. I tam jest taka skala czterostopniowa i te plemniki, które Kolokwialnie mówiąc, załapały się na stopień pierwszy, można ocenić na naprawdę prawidłowe i takie, które mają pełen potencjał do zapłodnienia, natomiast pozostałe w różnym stopniu albo już nie nadają się do zapłodnienia, albo w ograniczonym zakresie. A więc to badanie jest najdokładniejszym komercyjnie dostępnym badaniem w tej chwili na rynku.
Na pewno taka informacja jest szokiem. To jest sytuacja kryzysowa w życiu. Jeżeli nie było żadnych informacji, które mogły wskazywać, że ten temat będzie się gdzieś tam pojawiał, to jest to po prostu bardzo wielkie zaskoczenie. Szczególnie dlatego, że gdzieś tam pokutuje ciągle jakiś mit, że gdyby tak było, to gdzieś byśmy mieli jakieś symptomy tego, a tego nie widać. To dopiero możemy sprawdzić po specjalistycznych badaniach. Trzeba pamiętać, że nie ma to nic wspólnego z impotencją, nie ma nic wspólnego z problemami seksualnymi czy z umiejętnością nawiązywania relacji. To są w ogóle dwie różne rzeczy. Bardzo często tak się zdarza, że to kobieta jest jakby tą osobą, która w związku prze do tego, żeby jak najszybciej zajść w ciążę, żeby mieć dziecko. Problem polega na tym, że mężczyzna po takiej informacji być może będzie potrzebował czasu, aby to sobie wszystko przetrawić, przeanalizować i postanowić, co ze sobą począć dalej. Dlatego no właśnie ta cierpliwość jednak w sytuacji popędzania czasem jest bardzo ważna. Kobiety powinny starać się jednak wykazać zrozumieniem, dlatego że im bardziej nerwowo będą podchodzić do tej kwestii, tym dłużej to wszystko może trwać.